Witamy w kolejnym odcinku Techgadki. Ja jestem Bartosz Dul.
A ja jestem Janek Blinstrup.
Janku, ja pamiętam, jak kupowałem swego czasu HTC Magic i to był naprawdę mały telefon. Potem pojawił się HTC Desire HD, który jak wziąłem go w rękę, miał 4,3 cala, jeżeli chodzi o ekran, był taki ogromny, po prostu wow, coś niesamowitego.
Ja wtedy napisałem nawet tekst, że kto będzie chciał używać telefonów z ekranami powyżej 4 cali.
Dzisiaj
Słuchajcie, do tej pory się go wstydzę. No ale tak, takie są fakty.
właśnie, bo 4,3 cala dzisiaj w ten sposób są określane telefony mini i właśnie o nich sobie dzisiaj pogadamy. Kiedyś to była potężna po prostu rozmiarówka, dzisiaj to są telefony naprawdę małe, dzisiaj mini się określa, tam miałem 4,3, dzisiaj niektóre mini mają w nazwie telefony, które mają ekrany o 5 calach.
No właśnie, mamy mini. Na pierwszy rzut oka powinno się wydawać, że jak coś się nazywa G2 Mini, S5 Mini, no to człowiek ogląda reklamę S5 czy tam G2, myśli sobie to samo, tylko że mniejsze.
Tylko że mniejsze.
No proste, tak? A nie.
A nie jest tak.
A jednak nie.
Długo tak nie było. W ogóle zacznijmy od jakby chyba w zasadzie prekursora urządzeń mini, czyli Samsunga. Samsung robił swoje flagowce, a potem jest pierwszy chyba był S3 Mini tego typu, jako odpowiednik flagowca. O. I to w ogóle nie miało nic wspólnego ze trójką, kompletnie nic. Potem się pojawił S4 Mini i w zasadzie też nie był zbyt dobrym odpowiednikiem swojego flagowca.
A i też cena była wyższa, więc...
Dokładnie. I też ekran w ogóle nie zachwycał. Nie miał to w zasadzie nic wspólnego z flagowcem. Dopiero następna linia i jakby pojawienie się innych modeli mini troszeczkę zmieniło sytuację, ale tylko troszeczkę, bo wciąż mamy sporo paradoksów.
Okej, G2 Mini to jest telefon, który owszem czerpie z dużego brata, ale też jest telefonem, który niczego nie udaje. I oczywiście możemy mówić, że to z G2 dużym nie ma nic wspólnego i tak dalej, i tak dalej, no ale G2 kosztowało 2000, to kosztuje 1000 zł. Wydaje mi się, że tutaj cena nawet kompletnie nieogarniętemu człowiekowi powinna powiedzieć wszystko. Inna sprawa, że w momencie, kiedy się pokazało G2 Mini, to duża G2 kosztowała 1200 powiedzmy, więc pomijamy aspekt opłacalności.
No już 1200 zł. <laughs>
No niemniej jednak to był odpowiedni sprzęt za odpowiednie pieniądze. Zgadzasz się, czy...
Raczej tak. W porównaniu szczególnie do innych urządzeń mini, na przykład HTC.
Przejdźmy od razu do dwójeczki, tak? Czyli do HTC One Mini drugiej generacji. Uwaga, uwaga, prezentacja.
Dokładnie, którego tak się składa, akurat mam przy sobie i on powiela błędy poprzedniego mini, czyli znowu gdzieś ta plastikowa jednak, plastikowy szkielet telefonu, powłoka aluminiowa, aczkolwiek jest, wierzę, że to jest trochę więcej aluminium niż w poprzednim modelu, bo jest cięższy między innymi, ale jest dużo dłuższy między innymi, to jest kolejna wada.
No i teraz słuchajcie, no ja patrzę na ten telefon i myślę sobie, świetna sprawa, świetne urządzenie, ale ja się godzę na dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz, dostaję taki sprzęt za rozsądne pieniądze. Drugi scenariusz, HTC nie wygłupia się, nie pcha do środka 400, wycenia ten telefon na 2000, ale ze specyfikacją taką jak po prostu M8.
Dokładnie.
I tak to powinno wyglądać moim zdaniem.
A niestety wygląda tak samo, jest to, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, jest to dokładnie ten sam model co poprzedni One Mini. Też Snapdragon S400, też 1 GB RAMu tylko, podczas gdy inni już potrafią pakować 1,5-2. Ten sam ekran, dokładnie ten sam, trochę ulepszone głośniki, lepszy aparat z przodu, dużo lepszy aparat z tyłu.
I odświeżona budowa.
Tyle. I uważam, że tutaj słusznie w komentarzach zwykle pisaliście, że jak pojawiały się kolejne telefony z serii mini, to za każdym razem gdzieś tam padał komentarz, no i znowu w dalszym ciągu Sony Xperia Z1 Compact kosi konkurencję.
I nic się nie zmieniło do tej pory i co więcej, moim zdaniem do premiery Z2 Mini, czy tam Z3 Mini, jak to sobie Sony ułoży, tak, Compact, przepraszam, tak.
Z2 lub Z3 Compact.
Nic się nie zmieni. To znaczy w tym momencie Compact ile kosztuje? 1500 zł, 1400 to pewnie są takie pieniądze.
Dokładnie 1000 chyba 400 można już spokojnie zdobyć w sklepie.
Czyli jest tańszy od wszystkich miniaków tych takich klasy premium. Nie biorę pod uwagę tej G2, bo trochę inna sytuacja, czyli od Samsunga i od HTC i jest od każdego z nich po prostu lepszy, tak?
Tak. Tak za dwa razy.
Bateria, obudowa, ekran jest niezły, układ oczywiście, no to jest faktycznie taki mini, jakie byśmy sobie wszyscy życzyli.
Tak, to jest pierwszy jakby telefon mini, który ma dokładnie to samo, co jego główny, prawda, pierwowzór, który ma flagowiec, tylko po prostu mniejszy. To jest to, co chcieliśmy.
Okej, a teraz słuchajcie, wiemy już jakie modele, wszystko to jest jasne, ale teraz chwila zastanowienia, czemu tak to wygląda? No, z jednej strony Sony jako jedyne zrobiło taki ruch, wszyscy myśleli, że po Sony inni też się zdecydują, tymczasem inni robią dokładnie to samo, co robili wcześniej. Bo chyba dlaczego tak się dzieje, wszyscy wiemy, tak? Marża, pieniążki, trzeba zarabiać, trzeba zarabiać hajs. Aczkolwiek nie jest to do końca fajne, zwłaszcza z perspektywy ludzi, którzy naprawdę wchodząc do salonu operatora myślą, że kupują to samo w mniejszej wersji.
Dokładnie, ale wiesz co, w większości przypadków, i tutaj jakby nie mówię teraz o was, o komórkomaniakach i tak dalej, to są ludzie, którzy idą do salonu, wybierają ten telefon i jak ktoś się ich potem zapyta, a jaki telefon kupiłeś? A Galaxy S4, tylko ten mały i tak dalej. Oni nawet nie wiedzą dokładnie, co siedzi w tym telefonie i im to wystarcza.
Znaczy właśnie, no bo to jest też kwestia taka, czy jest to zadowalające. Być może dla większości ludzi ten Snapdragon 400 to przecież to w sumie nie jest zły układ, to jest dobry układ. Nam chodzi tylko i wyłącznie o stosunek jakości do ceny, tak?
Dokładnie.
Gdyby to było 1000 zł, super, bawcie się, będzie fajnie. Natomiast jeżeli ktoś kupuje za 1600 albo subsydiowany przez operatora telefon z wysoką ratą, jakby nie było, to wydaje mi się, że jest troszeczkę po prostu robiony w konia najzwyczajniej na świecie, tak?
Tak, to wygląda w ten sposób, że producenci po prostu maksymalnie naginają wszystko, co się da, w tym sensie, że robią po prostu jakieś specyficzne badanie rynku i sprawdzają, za ile mogą najwięcej jakby zapłacić ludzie, którzy chcą wybrać nie flagowca, ale jego odpowiednik. I po prostu to robią.
No i nikt im nie zabroni.
Poza Sony.
I tak, i naprawdę Sony ma high five za serię Compact, to jest świetne urządzenie. Liczę na to, że kolejna generacja będzie równie fajna i liczę na to, że po prostu nie wycofają się rakiem z tego, co zrobili w zeszłym roku.
Dokładnie.
Okej, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Do zobaczenia.